Dzień dobry, dzień dobry. Pozdrawiam z jakże słonecznej, słonecznej północy Francji. To słońce oczywiście w przenośni. Zaczynamy razem z moim australijskim kolegą Morganem kolejny dzień szkolenia. Postaram się dzisiaj pokazać Wam, jak wygląda taki dzień pracy, co tu robimy, a później wieczorem mam nadzieję, że uda nam się wybrać na krótką wycieczkę po miejscowości Douai, w której nocujemy. Do tej pory byliśmy tylko praca, dom, praca, dom, więc dla mnie też będzie to coś ciekawego, pooglądać te ulice tego zabytkowego miasta. Mam nadzieję też, że uda mi się w międzyczasie odrobić zadanie domowe i doczytać kilka informacji na temat tego, skąd wzięło się to miasto i co tam w nim jest interesującego do zobaczenia. Cały ośrodek szkoleniowy znajduje się w takim nieco starszym pomieszczeniu. Taka hala produkcyjno-magazynowa. W tle tam panowie aniołki się przygotowują, ubierają do szkolenia. Tam znany już z wcześniejszych filmów, jeżeli nie widzieliście, zachęcam do pogrzebania na tym kanale i odwiedzenia. Tam wspomniany Morgan przygotowuje się do pracy, naciąga swoje plecy. Tym razem na szkoleniu głównie jedyneczki, jedna dwójka, jedna trójka, jeśli chodzi o poziomy zaawansowania. Przedstawię Wam, pokażę Wam ten dzisiejszy dzień w takim większym skrócie. Nie będziemy tu całości nagrywać, ponieważ nie ma na to ani czasu, ani mogłoby to nie być takie ciekawe. Tak czy inaczej, zapraszam do spędzenia dnia z nami.
No i z tego całego zwiedzania Lille wyszło generalnie tyle, Douai, przepraszam, wyszło generalnie tyle, że pogoda znacząco pokrzyżowała plany, zaczęło padać, w ogóle nie dało się tam nic w tym temacie ogarnąć, a chodzenie w deszczu i próba nagrywania czegokolwiek, ja to chyba jeszcze taki, taki nie jestem aż tak zdolny. Natomiast dodatkowo jeszcze na drugą nóżkę mój kolega instruktor wymyślił sobie wykonanie tatuażu takiego, powiedzmy, folklorystyczno, z dos-, folklorystycznego z dostępu linowego. Zawiozłem go do studia tatuażu, gdzie aktualnie mu tam będą w-, wykonywać to jego, tą jego artystyczną wizję. Jak to wyszło? Spróbuję wam pokazać. Mam nadzieję, że tam podniesie tą nogawkę, bo to na łydce. Jakoś sobie to zobaczymy. Ja natomiast chciałem tylko rzucić okiem, yy, i pokazać wam, jak wygląda inna ściana wspinaczkowa w Lille, ściana Arkos. Yy, ona tam za moimi plecami znajduje się wejście. Mu-, muszę jeszcze spróbować zapłacić tylko za parkowisko. Mam nadzieję, że się da zrobić to inaczej niż w postaci gotówki, że te automaty tu też przyjmują karty. To się za chwilę okaże. Jeśli chodzi o samą miejscowość Douai, tak próbowałem odrobić trochę tego zadania domowego i wczytałem się w to, że, bo jeżeli dobrze pamiętam, jeżeli nie, możecie mnie poprawić też w komentarzach, lata tysiąc siedemset dziesięć do tysiąc siedemset dwanaście dwa razy to miasto przeżyło oblężenia w wojnie i tu wiem, że zaangażowani tam była, była Francja, Hiszpania, prawdopodobnie też część, część Austrii, ale jaka to była wojna, aż tak dużo nie zapamiętałem. Aktualnie, słuchajcie, ta miejscowość, e, liczy nieco ponad czterdzieści tysięcy mieszkańców, czterdzieści cztery tysiące mieszkańców. Powierzchnia jest to niespełna dwadzieścia kilometrów kwadratowych, tam chyba siedemnaście tam z małym, z małym hakiem. Co ciekawe, daje nam to gęstość zaludnienia osób na kilometr kwadratowy, dwa i pół tysiąca ludzi na kilometr kwadratowy. W tym nowoczesnej historii tej miejscowości Douai jest to głównie już miasto przemysłowe, czy aktualnie powiedzmy postindustrialne. Początkowo każdy rodzaj przemysłu takiego nieco cięższego, czyli hutnictwo i przede wszystkim przemysł wydobywczy w postaci, w postaci kopalń, które już są, już to os-, ostatnie wydobycie, czy ostatnie kopalnie zostały zamknięte w latach dziewięćdziesiątych, więc już tego tam nie ma. Znajduje się tam jedna z, ze starszych fabryk Renault, która funkcjonowała na północy tego kraju przez czterdzieści lat właśnie w tej, w tej miejscowości była zlokalizowana. Co ciekawe, pojawiają się w historii tego miasta też polskie nazwiska i tu wart wspomnienia, tak wydaje mi się, na jednym z parafii katolickich y, funkcję proboszcza sprawuje kuzyn y, Karola Wojtyły. To tyle, jeżeli chodzi o takie ciekawostki. Jeżeli pogoda pozwoli, to jeszcze postaram się tymi ulicami Douai przejść i coś dograć. Natomiast teraz zapraszam Wam na szybki rzut oka na ścianę wspinaczkową Arkos w Lille. Sama ściana może nie jest jakimś ogromnym obiektem, ale bardzo podoba mi się klimat, który tutaj panuje i to, w jaki sposób i ile przede wszystkim poukładanych jest problemów boulderowych. Generalnie na każdej ze ścian jest poukładane tylko kilka problemów. One oczywiście przeplatają się ze sobą, jest to praktycznie nieuniknione przy route settingu. Niemniej jednak nie jest tutaj nadźgane, tylko wygląda to dużo bardziej, powiedzmy, na takie, na naturalny bouldering w skałce, bo nie ma tych chwytów mnóstwo i nawet potrzeba jakiegoś uratowania się na przystawce przy tej niewielkiej ilości chwytów zejściowych. No, powiem szczerze, na takiej cztery, cztery i pół metra ścianie jest to rześkie. Na samej ścianie mamy trochę połogu, trochę przewieszeń. Tutaj dalej jeszcze połóg, połóg, połóg. Tu się robi małe przewieszenie. Tutaj taka świątynia zagłady, czyli taka, powiedzmy, że ichniejsza pół jaskinia, pół przewieszenie. I taki wywalony diament. Z rzeczy fajnych na końcu znajduje się fajna strefa do kampusowania. Jak na tutejsze warunki, znaczy francuskie, to naprawdę rzadkość, żeby taka dobra strefa treningowa była na ścianie. A tam po drugiej stronie na końcu miejsce, gdzie można usiąść, krzesełka, jakaś knajpka, także też można sobie tutaj coś zamówić.
Mm, yeah. I don't usually do this, but um,
Killer. Oh my god.
can I sing to you? Yeah, yeah. Yours, mine.
Hours. I could do this for hours. Sit and talk to you for hours.
Morgan nabył dzisiaj swój nowy tatuaż. I said that you've got a new tattoo today. It was a special one. Słuchajcie, on jest specjalny. Morgan powiedział, że jak zostanie instruktorem tej organizacji, dla, wedle zasad której szkolimy, to zrobi sobie taki, powiedzmy, instruktorski tatuaż. That you are going to make some, you know, instructor tattoo.
It was a fucking joke. I never thought I'd become an instructor, you know, like, but fuck, I became an instructor, so I had to, I had to do what I had to do.
Yeah, now you have to deal with it, eh?
Yeah, <laughs> I had to deal with the, the responsibility of being an instructor and having a big mouth, you know, like. <laughs>
Słuchajcie, więc po raz pierwszy, for the first time, na żywo, live,
Mm. Yeah.
tattoo. Słuchajcie, tatuaż jest tutaj trochę niżej, schowany. Uwaga. Morgan odpakowuje tatuaż. Jak widzicie, jest nieźle kolorowy. Słuchajcie, teraz pytanie do tych wszystkich z dostępu linowego techników.
sixty degrees. fifty-seven point eight seven. <laughs>
Kto kojarzy, słuchajcie, co ten kolega sobie tutaj wziął i wytatuował? What is on this tattoo, eh?
Angles, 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 vector forces, <laughs> vector forces.
A teraz mu, słuchajcie, egzamin już żaden nie straszny. Ma tutaj kąty w stanowisku i w odciągach. Congratulations, Morgan!
Instructor NATO.
Yeah!
<laughs>
Très bien, tato, très bien, très bien. Morgan kończy dzisiaj swoją przygodę. Tu jest dworzec kolejowy, z którego za chwilę ma pociąg do Lille. Następnie przesiądzie się do pociągu do Marsylii. Co ciekawe, co ciekawe, słuchajcie, ten pociąg do Marsylii z samej północy, czyli te, tam jest chyba z sześćset kilometrów czy ileś, może nawet, albo i lepiej, sprawdzę to jeszcze. Niemniej jednak z Lille do Marsylii, czyli sama północ, na samo południe pięć godzin pociągiem w komfortowych warunkach. Można się bawić? Można. No T G V, słuchajcie, no zapiernicza ten pociąg. Tutaj bez dwóch zdań, jedzie to szybko. Mnie T G V czeka jutro na nieco krótszej trasie, bo z Lille do Paryża. Niemniej jednak został mi jeszcze jeden dzień pracy. Jeżeli uda się, to zaproszę Was za chwilę na krótki spacer po Douai z okna. Widać fajną katedrę, mam nadzieję, że się uda do niej dojść. No chyba że ten deszcz, który tutaj się rozpaduje, się jakoś pogłębi, to w tym momencie sobie odpuścimy.
Korzystając z tego, że ten deszcz na chwilę odpuścił, szybki, krótki, ale zawsze spacer po ulicach Douai. To miejsce, w którym mój kolega instruktor Morgan tym razem znalazł mieszkanie na Airbnb. Jest w takiej starszej części tego miasta. Idziemy teraz główną ulicą. Chcę dojść do katedry, którą widziałem wcześniej z okna. Taka dosyć okazała. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć to miejsce. Przed nami wspomniana katedra. A tak naprawdę człowiek trochę na cebulę wychodzi, bo ta część, która jest tam, którą ja widzę z okien, wydawało mi się, że to katedra. Natomiast z tego, co jest tutaj napisane na bramie wejściowej, jest to Hotel de Ville. Spróbuję tam przejść i przeczytać, o co w tym wszystkim chodzi. Tu lewe skrzydło w remoncie, prawe odrestaurowane. Bardzo ładnie to wygląda nocą, jest elegancko podświetlone. Zobaczmy, co to to. Wychodzi na to, że to dosyć stara miejscówka, co w przypadku Francji nie jest całkiem dziwne, ale jak widzicie tutaj całość budowy rozpoczęła się w tysiąc czterysta sześćdziesiątym trzecim. Część była już w trzynastym wieku. Później rozbudowywano to miejsce. Część była przebudowana w tysiąc osiemset osiemdziesiątym. Wychodzi na to, że to całkiem fajne miejsce, może uda się tam wejść do środka. Co ciekawe, w tym miasteczku szybko jakby przemieszczamy się pomiędzy jednym stylem architektonicznym a drugim. Ten plac, który jest za moimi plecami, to już takie bardziej, bym powiedział, nasze powojenne Katowice, czyli już taki, nie wiem, czy to tak się nazywa, ale nazwałbym to, że to postmodernizm. A zaraz tam po prawej, gdzie byłem pod tym eleganckim miejscem, stylowe zabudowania z czternastego, piętnastego wieku. Także dosyć to miejsce ciekawe. Jutro zaczynam już po pracy powrót na polską ziemię. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich materiałów, Pamiętajcie o subskrypcji, łapka w górę, zostawcie jakiś komentarz. Powoli ten kanał się może w końcu rozrośnie i osiągnę tą swoją wymarzoną liczbę tysiąca subskrybentów. Możecie w tym pomóc.